Witam wszystkich serdecznie. No dzisiaj niedziela, więc wybraliśmy się wszyscy, Ola,
Zobacz, jak ładnie kwiaty ślicznie, ojej.
Eliska i ja. Tak, i jest piękne miasteczko i teraz dopiero pierwszy raz zwiedzam te miasteczko, jadąc do kościoła, bo jedziemy.
Byłaś już tutaj.
Tak, byłam, ale to było po ciemku, wracam. No zobaczymy, z ciekawością zobaczę, jak się tutaj msza odprawia. O, jest bardzo dużo ludzi, proszę Państwa, zobaczcie, ile jest ludzi, jest kościół.
A to musisz odwrócić.
No to ja tak mówiłam, odwrócony miałam, a ty...
Ale najpierw musiałaś mówić twarzą, a
Tak, do nich, a teraz im pokazuję.
A, aha, aha.
teraz już pokazujesz, to odwracasz.
I to jest ten kościółek i tu jest plebania pewnie, tak samo jak u nas. Jedziemy, proszę Państwa.
Pytaliście się kiedyś, czy chodzimy do kościoła? No to powiem wam, że chodzimy. Ja chodzę rzadko, no ale idziemy. Ja jestem pierwszy raz tutaj w kościele. The main daily Spanish and Polish Mass. Please use the chapel entrance. Także idziemy się pomodlić za wszystkich.
Za pomyślność, za zdrowie.
Tak. No ładne, ładne. W ogóle Venice jest takie zabytkowe miasteczko. Zobaczcie, tam takie budyneczki zabytkowe. Nawet gift shop jest.
Piękna, piękna witra.
<laughs> Tak, wszystko jest na miejscu, zobaczcie. Main Cathedral. To tymczasem.
Tak, te kwiaty ładne.
Zobaczcie, kochani, jesteśmy, Ola jest z nami jako dzidzia dzisiaj nasza jedna, jedyna <laughs> Pup, pupilek.
Spełniam dzisiaj, spełniam dzisiaj tą rolę.
<laughs> Jeździ sobie, my tutaj dajemy możliwość, niech się wybawi dzieciak. <laughs> Tak?
No.
Nie, prosto, prosto, Ola. Dzisiaj nie będziemy korzystać z plaży, no bo to nie jest czas na plażę, bo zobaczcie, nawet mamy apaszkę. Zasuwamy się. O, <laughs> poleciała. Zobaczcie. Poszła. Poszła po Venice. Wenecja. Zobacz, jakie ładne drzewko, rzeczywiście. Widzisz? Chińskie drzewko.
Tak wolno.
<laughs> No my to tak, Ola. No, kochani, to jest miasto pięćdziesiąt plus. Dużo ludzi starszych. <laughs> Dużo ludzi starszych.
Widać, no.
No, widzisz, mama?
To jest takie, tak jak Ciechocinek u nas.
No. O, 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 właśnie.
Takie właśnie miasteczko i widzę, i dużo ludzi.
No. Ono jest ładne, ale ja mówię, trzeba lubić.
Gazetki sobie czytają, odpoczywają.
Mhm, taki relaksik wszędzie. Na farmie, jak zawsze, działamy z mamą.
No tak, troszkę.
Jeden dzień w tygodniu.
No tak.
Ale dzisiaj dużo wolontariuszy jest. Jesteśmy w szoku.
Także jest wolniej.
Ja mam trochę wolniejszy czas. Bardzo mnie to cieszy, mogę się popatrzeć na konie.
Ja.
A konie czekają, słuchajcie, na swoje, na swój posiłek, na swoje danie. Zaraz wam pokażę. Dzisiaj zachmurzone niebo, ale ciepło się zrobiło, nie?
No. Ale ciepło.
Ten jest taki, no, no,
O, patrz, widzisz, jak one rozmawiają ze sobą? Zobaczcie, ta ją odgania i uszy do tyłu bierze.
aha,
Jak koń bierze tak, o, ten znowu do uszy bierze.
no, aha, aha,
Jak koń bierze tak uszy do tyłu, to znaczy, że jest wkurzony.
a, że za długo czeka.
I on, o, o patrz, tamta, zobacz, wszystkich przegoniła.
Aha,
To jest Lexi. I Lexi wszystkich przegoniła i nie podoba jej się, bo ona chce być pierwsza i stoi w kolejce. Tu są liderzy, to jest Bucky, Harley i Cisco z tyłu i to są liderzy, czyli oni pierwsi chcą iść do stajni.
mhm, mhm, no,
Później Lexi idzie i oni się już ustawiają w kolejkę.
mhm.
I Lexi zdecydowała, że hej, za blisko jesteście.
Kolejkę. Uważajcie, za blisko do tyłu trochę, za...
No, to jest <laughs> przestrzeń osobistą, tak jak po amerykańsku.
przekroczyliście moją przestrzeń. <laughs>
Ja mówiłam mamie kiedyś, że tutaj w Ameryce jest trochę inaczej niż w Polsce, że Amerykanie mają taką większą przestrzeń osobistą i teraz mama już to widzi, a kiedyś nie widziała, ja tylko mamie to powiedziałam, ale teraz już sama.
Tak, już widzę to, no. Mhm. Tak, bo oni ciągle przepraszają, stoją, czekają, żeby czy wózek jak się bierze do samu, czy w ogóle do sklepu, czy, czy nawet się mija w sklepie, to tak zostawiają taką przestrzeń, excuse me, i czekają, aż ktoś przejedzie, czy ewentualnie ja przepuszczę, ale nie wszędzie, bo, bo już w tych sklepach y, pochodzenia takiego słowiańskiego, jak w rosyjskich sklepach, już ci ludzie stoją jeden za drugim, tak jak u nas, y, z Europy, tak, a, ale typowo Amerykanie tak się zachowują.
Mm. A, no tak, no bo już są z Europy, czy tam z, z naszych klimatów słowiańskich. Jest różnica, naprawdę, to trzeba, trzeba wyczuć to, bo to jest takie delikatne, ale jest.
Mhm.
Jak przyjedziesz z Polski, to jest tak, że, że ty wchodzisz na ludzi tak naprawdę.
Tak, tak. No.
Dla nich to jest takie wchodzenie, a dla nas to nie, po prostu my się mijamy.
Bo jesteś, mijamy się, a tu nie, oni zostawiają tą przestrzeń, żeby każdy swobodnie przeszedł sobie.
No, my, tak. Tak, i jeszcze jak na przykład idziesz z naprzeciwka sam wózkiem w sklepie, to jest tak, że nieraz jest dużo przestrzeni i, i ktoś na ciebie czeka, żebyś ty przeszedł, a w sumie i we dwójkę byśmy się zmieścili, no nie?
No. Zgadza się. No właśnie.
No ale no tak to jest, taka tu jest kultura. O, a to jest ten, słuchajcie, dziki koń, nigdy nie ujarzmiony, to jest um, Mustang, Mustang.
Naprawdę. Mhm. On jest ładny. Mustang dziki.
I ona ma taki skołtuniony ogon, nikt ją nigdy nie czesał.
Mhm. Mhm.
Ona jest taka...
Ona się po prostu nie da, <laughs> taka jak w naturze.
<laughs> Ona jest naturalna dziewczyna, ona ma w tyłku jakieś tam kosmetyki i w ogóle jakieś, wiesz, pielęgnację ciała.
<laughs> Pielęgnacyjne zabiegi.
<laughs>
Ja sobie wyobrażałam Mustanga takiego, że to są wysokie, takie jak podobne do naszych Arabów, a, a jednak one są inne.
Że są duże, no nie? Nie, nie, nie.
I ten jest taki malutki, taka malutka jest.
Mhm. Tak. Mustangi, słuchajcie, są różnej maści, koloru, wielkości.
Mhm.
To wcale nie jest tak, że każdy Mustang wygląda tak samo.
Też. Mhm.
To jest fajne, ciekawe, bo to są miksy, w ogóle z Hiszpanii chyba sprowadzone.
Mhm. Mhm.
Teraz moja mama się uczy, bo ja zostawiam mamę posadę.
<laughs>
<laughs> Teraz, <laughs> teraz mama będzie, słuchajcie, teraz mama będzie wolontariuszką.
Ja będę przyjeżdżać do U S A.
No.
Tak, dobrze. I tutaj musisz dać jeden kubeczek. One cup.
Tak, ale ładny.
<laughs> Czy myślisz o jakichś problemach tutaj?
Nie, tu nie, tu się cieszę, że coś nałożę.
<laughs> To jest właśnie terapia, kochani.
Ktoś będzie zadowolony.
Terapią nawet może być siedzenie w ogródku. Ostatnio czytałam właśnie. I tu mamy One Cup Grow and Win. Uncle D, to jest mini horse. I teraz trzeba ich wpuścić właśnie, tych, co czekali.
Jakie piękne, jakie malutkie. Tak, śliczne. <laughs>
Kolejny raz, tym razem nie będzie treningu, tylko będzie czesanie Cisco. Hej, Cisco. Nie wiem, czy on będzie szczęśliwy, bo ostatnio trenowała go Robin, ja wam tego nie nagrywałam. Are you okay? Hi. Cześć. Cześć, Cisco. Bo powiem wam, że, że jak się za dużo przetrenuje konia, to też trzeba uważać. I słuchajcie, dzisiaj przeznaczę tylko czas na e, czesanie. Trenowaliśmy go i powiem wam, że, że on się bardzo zestresował. Był tak zestresowany chłopak. Moja wizyta, nie chcę, żeby mu się kojarzyła tylko z treningiem, ale z czymś przyjemnym. Ja najpierw go czesałam, żeby był bezpieczny przy stadzie, bo on na przykład czesanie gdzieś tam sobie z daleka od stada, no nie lubiłby. To nie byłaby dla niego przyjemność, więc y, robię tak, żeby było przyjemnie najpierw. Później będziemy przekraczać granice y, komfortu, tak jak to przekraczamy my ludzie, ale to najlepiej pomału. To jest Ivy. Ivy lubi być głaskana. Nie, cześć kochanie. Chcesz być pogłaskana? Ona chce i możesz ją pogłaskać.
Tak. To ona lubi, nie?
Tak? Też. No widziałaś, ona dała nam ten taki sygnał, że, mo- że lubię być głaskana, tak?
No, no.
Ja chcę być pogłaskana. I nie wszystkie, no nie?
Tak, to.
No bo niektóre wychodzą i już idą, a niektóre czekają na pogłaskanie i takie chwile porozmawianie razem wspólne.
Ivy, tak? Ivy.
Ivy, tak. Co kochana, piękna, piękna Ivy, yes, you're such a good girl.
Ivy, tak. Tak.
Taki.
Nie ma kto kąpać, tyle tych, tyle jest tych wolontariuszy, <laughs> nie kąpią.
Nie ma tutaj kąpieli, nie ma. No to babcia może kąpać was wszystkich. O Boże.
Wiem.
Okej, Ivy. Yes, good girl.
Okej.
I tak pokazujesz i ona sobie idzie. Hi, Flexi. Ona mnie też tak muskać chce, wiesz, widzisz tam?
Aha, aha.
I one się tak drapią, bo one się tak na pastwisku drapią, że ona cię w tył też tak robi. O, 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 o.
Mm, widzisz?
Widzisz? O, o.
No.
Ja się obniżam, bo nie chcę być podgryziona, ale tak lubią, tak lubią, tak.
Mhm. Ale tak lubi, tak?
No.
Jeden drugiego.
Good.
Mnie też tak chce podgryźć, tak, tak, tak.
Jest, nie. Ale tu ma swoje takie jakieś miejsca ulubione. O, o, tutaj.
O.
Gdzieś tutaj ma tak, że to ją lubi.
O.
Tak.
Tak, a jak nas wącha.
<laughs> O, zobacz, ile wołowiny.
One, no,
To jest stek. Amerykański dobry stek.
no.
Leży tam. Kochani, jestem Tractor Supply. To jest taki fajny sklep, gdzie możecie znaleźć wszystko na farmę. Jestem na dziale tutaj dla koni. Zobaczcie, różne takie rzeczy, które na pewno kiedyś będą mi potrzebne dla mojego super konia, <laughs> którym może będzie Cisco. My nie stosujemy tych halterów, tylko stosujemy te wiązane. To widzieliście na filmie. To jest to, co moje kurki uwielbiają. Dużo było komentarzy do ostatniego filmu na temat szczepień. Powiem Wam jeszcze tak, że oczywiście każdy z nas ma prawo myśleć tak, jak chce. Na szczęście może to wypowiadać też głośno. Mamy taką wolność słowa. Na YouTubie też, jeśli nie ranimy uczuć kogoś, tak, to mamy te prawo. Ja z tego prawa korzystam. Ja należę do mniejszości, jeśli chodzi o szczepionki, że nie lubię się szczepić, nie chcę się szczepić i uważam, że jestem na tyle wolna, że mogę o tym decydować jeszcze. Jeszcze. No i kochani, powiem Wam jeszcze taką ciekawostkę. Wypełniam papiery do pracy i wyobraźcie sobie, że w jednym z dwudziestu dwóch papierów, dokumentów, które wypełniłam, były dokumenty dwa dotyczące szczepień, a szczepienia dotyczyły grypy, czyli każdy pracownik, który pracuje w klinice, tej, do której ja chcę się dostać, musi się szczepić na grypę. Nie fajnie, prawda? Podpisujesz takie papiery, że po prostu musisz się szczepić, że inaczej cię nie przyjmą do pracy. No jest jeden wyjątek, z którego ja będę korzystała, tak samo jak skorzystałam z wyjątku, gdzie Oliwka nie musi się szczepić. Dotyczy to właśnie no, orientacji religijnej. To można też podciągnąć pod etykę, więc jest taki dokument. No i będę z tego y, korzystała dokumentu. Nie wiem, czy będę mogła to wykorzystać, ale na pewno będę musiała iść do lekarza, powiedzieć o tym, że nie chcę się szczepić. Lekarz będzie musiał wypełnić specjalny dokument, który będę musiała zanieść do mojej przyszłej pracy. Jeśli przyjmą to, to będzie ok. Czerpię wiedzę z różnych źródeł i kochani, no nie wiem, czy mogę Wam to podsyłać. Ja myślę, że, że po prostu samemu trzeba poszukać. Dużo nie trzeba wiedzieć o tym, że światem rządzi pieniądz, więc kochani, jak się tak troszeczkę zagłębimy w pewne rzeczy, dlaczego ja muszę się szczepić? Dlaczego pracownik, który idzie do kliniki, musi się szczepić na grypę? Powiedzcie mi, dlaczego? Hmm? Dlaczego osoba, która jest na przykład chora, nie musi się szczepić? Jest osłabiona, nie musi się szczepić. Hmm? Dziwne, prawda? Czyżby mm, szczepionki były niezdrowe? Osłabiały organizm? Nawet zobaczcie, kochani, tutaj są buty. To są jedne z tych, które ja mam na nodze, <laughs> na nogach. I powiem wam, że tutaj jest taki typowy klimat właśnie, nie wiem, czy słyszycie muzykę. To jest kowbojska muzyka. No i tutaj, zobaczcie, to są te kapelusze, które przymierzałyśmy z mamą. Taki kowbojski można sobie zakupić tutaj, zobaczcie. No, superancko. Zobaczcie, kochani, kogo widzę? Tego samego pana! Hooray! Mówiłam, że go widzę bardzo często Wydaje mi się, że ten człowiek ćwiczy. Ktoś tam gdzieś napisał w komentarzu, że to jest jakaś forma, nie wiem, ćwiczeń. Jakaś, jakoś się nazywa. Taki kuglarz?
Kuglarz.
Kuglarze są? Na świecie kuglarze. Myślałam, że wyginęli. No jest, mamy go, złapałyśmy na kamerę. <laughs> Ale pan przyzwyczajony jest, że ludzie go nagrywają, bo wszyscy go nagrywają, bo jest bardzo ciekawy egzemplarz.
Go nagrywają.
Właśnie fajnie, że ludzie są inni tutaj i, i to jest ciekawe. Ostatnio mama się zapytała, dlaczego Oliwki koleżanka chodzi w czapce. Takiej ciepłej czapce na Florydzie. I zobaczcie, dziewczyna nawet w pokoju, w domu była w czapce, takiej zimowej, co nie?
Tak, siedziała.
Siedziała. Zobaczcie, tutaj właśnie ludzie robią
Nie no, lubią tak się wyróżniać, tak innym być jakimś coś tam.
tak, indywidualista. Ostatnio byliśmy w Tractor Supply, facet szedł na boso.
Mhm.
I właśnie mamie też pokazałam, bo jest takie nietypowe w Polsce.
W sklepie chodził na boso, wyszedł do samochodu na boso.
Tak. I to było miasto.
Na parkingu szedł na boso.
To nie była plaża.
Mhm.
No, także są takie rzeczy, które w Polsce na pewno by zadziwiły, no nie?
Trochę zadziwiają.
Oh, Poland.
Poland. Hey guys, look at this.
Poland, right. So beautiful, beautiful skies here, right?
Yeah. Tell me about this progress, this exercise, what is it?
Exercise, yeah, yeah. It's just living, just enjoying life and dancing and having fun, you know.
It's so cool. Wow. Wow. And you're giving us the joy, you know, like when, when we see you, we have a smile on our faces.
Good, good, good. <laughs> So that's what I like to see.
<laughs>
Beautiful beach, you know, everybody's having a nice time.
You doing by yourself or you have a friends who do it?
No, this is my this is my own thing.
Just your idea?
Just my own just my own idea. I had I had some shoulder problems when I came down here, so I wanted to strengthen them up without so so I dance and move, and I've learned to to move all the muscles and, and stretch is very important.
Uh-huh. And you dancing, you so cool.
Dancing is it? Are you dance?
Uh, yeah, my mom, she does.
Dance? Yeah, right.
My mom, she doesn't speak English, but I will let her know what you did.
It's but but tell her no, dancing is very important.
Yes.
Yes, right. You got to stretch.
Oh.
Come here and visit.
Słyszałam, że lubicie bardzo, jak żuję gumę.
<laughs> To jest wredne.
Ale też masz.
<laughs> Nie lubią, masz się dobrze zachowywać dzisiaj.
I słuchawka w uchu.
Tak. No po prostu bunt. To jest wyraz buntu Oliwii.
Ten jest najlepiej, najbardziej się opłaca.
Mhm. Aha. A nie ma już?
No właśnie nie.
No nie ma, rzeczywiście wszyscy kupują to. No, a jaki fajny zapach, taki ziołowy.
No. U, ten jak lawenda.
O, no super. Ile to kosztuje?
czternaście chyba. Ale opłaca się, bo on na długo starczy.
Hmm.
O patrz.
Cześć.
O Boże, kto to mówi po polsku? <laughs> Ty chciałaś kredkę do, do brwi, tak?
No.
No to ci pokażę, którą. Właśnie pokazujemy widzom też. Jest bardzo dobra.
O, z tych, no.
Tak.
Bardzo fajna.
Do brwi? Ile kosztuje?
dwadzieścia trzy dolary.
O, drogo, nie?
No. No ale jest bardzo dobra, słuchajcie.
Tyle płaciłaś?
To ja mam medium brown.
A.
Byś pokazała widzom to, co szukasz.
Znam z TikToka. <laughs>
Znasz, znasz z TikToka? Ktoś to robi, tak?
Tak.
Ktoś to używa.
Tak.
I co? I poleca to, tak?
To zobaczymy, nie wiem, chcę spróbować. Bo pokaz pokazują, że są takie duże efekty.
Mhm.
Z pszczółkami. Ładne.
No.
Zawsze wychodzę tutaj z takimi palcami.
Mhm.
Bym sobie kupiła, jakby było.
Przyciągające, co? Uwagę, no nie?
No.
A ile kosztuje?
trzydzieści coś. trzydzieści pięć. Ja lubię ten Colourpop, bo oni mają zawsze tanie, a bardzo ładne te rzeczy.
Mhm. Tak?
Upiększyć.
Jaka to jest firma?
Colourpop.
A, kolor.
Super.
Słuchajcie, ja jestem z siebie bardzo dumna, bo kurki wytrzymały tutaj długo, yy, żyją, to jest najważniejsze, ale no zerknijcie tutaj, co tu się dzieje. Wszystko zostało rozwalone i mama któregoś pięknego razu widziała na samej górze przechadzającego się szopa. Więc y, ogólnie tutaj widzimy cały czas szopy, słuchajcie, one tutaj sobie przechodzą. Zobaczcie, tutaj mają swoje przejściówki i one przychodzą właśnie tędy i chcą zjeść kurki. I zawsze nocą przychodzą trzy, cztery takie duże, naprawdę duże, wielkie szopy. Chcę, żeby to było estetyczne, żeby to było ładne i mam nadzieję, że zrobimy to z mężem, także może będę wam coś nagrywała z tego naszego projektu. Ostatnio czytam wasze komentarze, jeśli chodzi o temat e, wirusów, temat szczepionek na nasz kanał wraca. No wraca dlatego, że ja mam specyficzne zdanie na ten temat, może nie należące do większości Polaków, zdanie na temat szczepionek i dlatego wywołało to znowu dużo poruszenia. Nawołuję was do tego, żebyście byli tolerancyjni dla tego, kto ma inne zdanie. Bardzo mi się to podoba, że każdy ma jakieś argumenty, które pokazuje w swoich słowach, w swoich komentarzach. To jest super, ale no właśnie trzeba zawsze to robić z taką tolerancją i z takim szacunkiem do drugiego człowieka, do rozmówcy, więc jeśli to jest zachowane, to ja jestem jak najbardziej za tym. Te szczepionki, które mają być podane moim dzieciom, miały być podane Oliwii, nie są potrzebne. I tak samo szczepionka, która ma być mi podana, też nie jest potrzebna. I jestem przeciwna i wykorzystuję prawo do tego w Ameryce. I po prostu jest wszystko zgodne z prawem, zgodne z moją etyką, więc myślę, że to jest najważniejsze. Jeśli ludzie mają opcję wybrać, to e, są bardziej spokojni, że uważają, okej, ja mam wolność, tak? Wolność decyzji, to jest też ważne i nie będzie tej kłótni. Tak jak jest tutaj, ludzie mają opcję i to jest ważne. Ważne, żebyśmy mieli opcję, żebyśmy żyli w wolnym kraju i moim zdaniem e, właśnie też e, decyzja należy do nas.